I docenia też siebie, skoro z tobą współpracuje.
Najwyraźniej. <laughs>
Jesteś autorem tekstów, czyli nie jest tak, że zajmujesz się tylko wykonywaniem utworów innych artystów. I w związku z tym mam kilka takich szotowych pytań odnośnie tego tworzenia. Trochę innych niż dotychczas. Zacznę od słowa kluczowego dla naszego programu, a mianowicie od inspiracji. Otóż jaka jest najbardziej nieoczywista inspiracja, która wpłynęła na twoją twórczość?
Nieoczywista inspiracja. Ciężkie pytanie. Oczywista to bym odpowiedział od razu, ale nieoczywista?
Jaka jest oczywista?
Um, już od, w ogóle od, od małego dzieciaka yy, słuchałem dużo koncertów artystów i przed snem zawsze sobie wyobrażałem po prostu, jakie to musi być niesamowite uczucie, jak stoisz na scenie i kilkadziesiąt tysięcy w ogóle ludzi śpiewa twoje piosenki, utożsamia się z nimi, jak, jak potrafi im jedna czy druga piosenka pomóc w życiu.